To nie była zwykła rozmowa w studiu, to było zderzenie dwóch światów, realizmu z bajeczkami, faktów z poprawnością polityczną. Leszek Miller, były premier, którego wielu już spisało na polityczną emeryturę, zaskoczył wszystkich, bo w tej debacie pokazał, że zmądrzał na stare lata i mówi dziś rzeczy, których wielu polityków boi się nawet pomyśleć. Kiedy proukraiński redaktor próbował po raz kolejny tłumaczyć widzom narrację o bezwarunkowym braterstwie i strategicznym sojuszu bez pytań, Miller wjechał jak walec. Spokojnie, rzeczowo, ale bez cenzury. Przypomniał o Wołyniu, o ofiarach, o bolesnej i wciąż nieprzepracowanej historii, którą rządzący i medialne elity próbują zamieść pod dywan. I kiedy redaktor zaczął się jąkać, unikać konkretów, kluczyć, było już po wszystkim. Bo nie da się budować zdrowych relacji z sąsiadem, który nie potrafi przyznać się do winy i nie chce powiedzieć słowa przepraszam. Ten materiał to mocny sygnał. Coraz więcej Polaków ma dość moralnego szantażu, który każe milczeć w imię poprawnych stosunków z Ukrainą. Zobacz to polityczne starcie do końca, bo może się okazać, że to nie Miller się zmienił, tylko inni przestali mieć odwagę mówić prawdę.
Panie premierze, no więc słyszał pan te wypowiedzi, zresztą to są wypowiedzi także Karola Nawrockiego, o którego pana pytałem. Czy to jest przełom? Bo zdaje się, że pan jest sceptyczny wobec tego oświadczenia Sikorskiego. Dzisiaj czytałem pana wpis na ten temat, przywołał pan pewien przepis, który w zasadzie no, od razu odpowiada na moje pytanie, że to nie jest przełom.
No, żałuję bardzo, że w tym urywku tekstu, który wygłosił pan Sikorski, zabrakło tego zdania. To zresztą jest dosyć charakterystyczne, że w tych wszystkich komunikatach albo się to zdanie celowo pomija, albo się nie chce na, na temat tego zdania dyskutować. Ono jest kluczowe.
Zapewniam, że nie pominęliśmy celowo, tylko po prostu skróciliśmy, żeby przedstawić, przybliżyć widzom szybko to, co będzie przedmiotem naszej rozmowy.
Rozumiem. Rozumiem. Pana koledzy, pana koledzy tak skrócili, żeby tego zdania nie było. A to zdanie jest kluczowe, bo to zdanie mówi, że te wszystkie ekshumacje, które są planowane, mogą być przeprowadzone zgodnie z, ustaw, z, ustaw, z ustawodawstwem ukraińskim. A ustawodawstwo ukraińskie to jest ustawa z dwa tysiące piętnastego roku, która mówi, że Ukraiń, ukraińska powstańcza armia i wszystkie podobne podmioty mają być pod szczególną ochroną i ci wszyscy, którzy będą mówili coś, co odbiera szacunek tym strukturom i tym ludziom, podlegają karze więzienia.
Otóż,
Ale same ekshumacje byłyby brakiem szacunku, samo badanie zbrodni na podstawie takiego porozumienia byłoby brakiem szacunku?
proszę pana, nie można przeprowadzić ekshumacji, nie mówiąc, kto zamordował tych ludzi, którzy tam leżą, prawda? A to w, w, w pojęciu autorów tego, tej ustawy, ona została przyjęta większością, zdecydowaną większością przez parlament ukraiński, to jest odbieranie szacunku tym, którzy mordowali, bo dzisiejsza Ukraina to jest, to są cokoły, na których stoją mordercy, natomiast ofiary leżą w lasach, na łąkach, pod składowiskami śmieci i tak dalej, i tak dalej.
I to jest, panie premierze, największy problem, że tak powiem, dotyczący wrażliwości narodowych, dlatego że my w Polsce szczególnie patrzymy na kwestie historyczne i kwestie dotyczące Wołynia, ale mamy też widok Putina, który najeżdża na Ukrainę, który atakuje ten kraj. Mamy uchodźców, uciekinierów, którym pomagamy. Jak, jak, jak rozwiązać ten problem, żeby, żeby on, jakbym to powiedział, no tyle lat minęło, historia jest ważna, ale ważna też jest współczesność. Jak to pogodzić, żeby to miało jakieś wyjście pozytywne?
No ale ja, ja naiwnie, ja naiwnie sądziłem, że agresja Putina i ofiary po stronie ukraińskiej uzmysłowią władzom ukraińską i, i obywatelom Ukrainy, dlaczego my jesteśmy tacy wrażliwi na sto pięćdziesiąt tysięcy leżących w błotach Ukrainy. Ale okazało się, że nie. Że cierpią tylko jedni, a drudzy już nie cierpią i odmawia się im tego y, cierpienia. Wie pan, y, ta, to oświadczenie nie ma żadnego znaczenia, dlatego że takich słów było już pełno i to z ust nie ministra spraw zagranicznych, a prezydentów Ukrainy.
Ale pan był premierem, pan zna politykę. Takie oświadczenia czasami są krokiem, przybliżają, dają jakieś poczucie rozmowy, debaty.
Nie. Proszę pana, dają, dają tworzywo na jednodniowe zainteresowanie. Ale dlaczego tak trudno jest namówić Ukraińców do zgody i prawdopodobnie nigdy oni się nie zgodzą? Dlatego, że do Majdanu odbyło się kilka ekshumacji i jest obfita dokumentacja. Otóż, proszę pana, tam leżą, leży tysiące ludzi, ale wie pan, kto tam, kogo najwięcej tam jest? Dzieci. Dziewczynek, warkoczyki się zachowały, koraliki, jakieś małe buciki i tak dalej. Otóż pan sobie wyobraża reakcję świata, gdyby to zostało wszystko odkryte, gdyby tam, gdyby tam przyjechali korespondenci z całego świata i to wszystko fotografowali. Czaszki zdruzgotane uderzeniami młota, Kości poprzepiłowywane. To są straszne rzeczy.
Ale panie premierze, to, to jest właśnie, to jest to, co nazwałem czymś najtrudniejszym, bo to jest oczywiście okropne, to, to, o czym pan mówi, no bo to jest obrazek historyczny przeszłości, który jest nie do zaakceptowania pewnie dla nikogo, takie zjawisko. Natomiast mijają lata, zmieniają się pokolenia, generacje. Jest oczywiście stosunek do historii i mamy dzisiaj dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, nierozwiązaną sprawę historyczną, emocjonalną i, i państwową, a jednocześnie mamy wojnę, kwestię Rosji i, i kwestię, że tak powiem, też w pamięci tego, o czym mówił Giedroyć. To znaczy, jak bardzo Ukraina jest ważna, istotna i z takim przesłaniem, jak rozumiem, chyba dla pokoleń przyszłych występował bardzo szeroko.
Ale to za, za chwilę, za chwilę, za chwilę do Giedroycia dojdziemy, ale problem polega na tym, że o ile Niemcy, którzy popełnili nie mniej zbrodni, oni potrafili się odciąć od swojej przeszłości. A nie, nie zobaczy pan pomnika Hitlera, czy Himmlera, czy Göringa. To Ukraińcy odwrotnie. Oni na tej przeszłości budują swoją teraźniejszość. E, pomników Bandery, Szuchewycza e, i innych krwawych katów, którzy są autorami e, faszystowsko-nacjonalistycznej ideologii Ukrainy, jest mnóstwo.
Ale czy wojna, która trwa teraz, to jest czas na to, żeby oni się też tym zajmowali? Wprost powiem.
Ale proszę pana, no, jeszcze raz panu powiem. Z Niemcami mogliśmy się porozumieć i, i pogodzić, dlatego że oni nie nazywają ulicami, nie, nie nazywają swoich ulic y, imieniami Himmlera, Göringa i tak dalej, i tak dalej. A jak pan się przejdzie po miastach ukraińskich, to pan za chwilę zobaczy ulica Bandery, ulica Szuchewycza, pomniki Bandery.
A pan by się od Niemców domagał reparacji, to znaczy tego, czego domaga się PiS, w ramach oczywiście podobnego myślenia o przeszłości, że trzeba rozliczyć do końca.
Oni się też tego boją, że jeżeli się, że jeżeli się to wszystko odkryje i ludobójstwo, o ludobójstwie ukraińskim pójdą słowa w świat, to w Polsce znajdą się organizacje i obywatele, którzy wystąpią o odszkodowania. I oni będą musieli płacić ogromne pieniądze, bo w, w każdym międzynarodowym sądzie ci Polacy wygrają.
Panie premierze, a co?
A dobrze, Giedroyć. Proszę pana, Giedroyć oczywiście, tylko że...
Giedroyć. Bo to chodzi o takie przesłanie dla pokoleń, takie, że, że jak ważna jest Ukraina jako, jako...
Tylko że... Nie, nie, tylko, tylko że, że Giedroyć nie jest e, aktualny. Giedroyć, Giedroyć mówił to wtedy, kiedy, kiedy nie było Paktu Północnoatlantyckiego.
Już przestał być aktualny?
A dzisiaj e, gwarantem naszych wschodnich granic to jest e, nie Ukraina, a, G, a, a NATO, Pakt Północnoatlantycki.
Panie premierze, no tak, ale to jest pytanie o tę drugą część zdania, które można by za tym powiedzieć. Czy przegrana Ukrainy z Putinem albo likwidacja częściowa państwa, albo na przykład zgniły pokój, to znaczy coś, co ewentualnie Donald Trump by wynegocjował, typu, że Putin coś dostaje, a Ukraina jest odcięta od NATO, czy od możliwości wstąpienia do NATO.
Cokolwiek się stanie, jakikolwiek pokój. Pan uważa, że dla Polaków, dla Unii Europejskiej, dla Polaków, dla Polski nie jest ważna wygrana Ukrainy, zachowanie Ukrainy, no jakiś rodzaj przegranej Putina w tej sprawie.
Ale czy, czy pan zna definicję wygrana Ukrainy?
No, oczywiście niektórzy mówią, że musi być pełna wygrana i musimy ją wspierać. Inni mówią, że trzeba negocjować, że trzeba rozmawiać, że nie ma innego pokoju, tylko zawsze jest wynegocjowany. A jeszcze inni mówią, no, że w ogóle powinniśmy się zająć tylko kontaktami ze Stanami Zjednoczonymi i Unią Europejską.
Proszę pana, przecież myślę, że obydwaj rozumiemy, że wygrana Ukrainy będzie definiowana przez Stany Zjednoczone. Jeżeli Stany Zjednoczone na przykład uznają to, co mówił Trump na samym początku po zwycięstwie, że on uważa, że powinno się przeprowadzić linię demarkacyjną, mniej więcej tak jak w tej chwili przebiega front, że trzeba tam wprowadzić strefę zdemilitaryzowaną z wojskami kilku państw i powiedzieć Ukrainie wprost, że przez dwadzieścia lat nie będzie w, w NATO, no to jeżeli Amerykanie tak postanowią, to tak będzie.
Czyli to jest kwestia Trumpa, Donalda Trumpa i jego decyzji, a nie decyzji Unii Europejskiej?
Tak. Oczywiście, oczywiście, oczywiście kilka krajów się poczuje oburzonych, prawdopodobnie łącznie z Polską, no to się poczują oburzeni, co z tego.
Czy pan nie uważa, że Ukraina jest ważna dla Polski z punktu widzenia na przykład takiego państwa, które musi Putina trzymać precz?
Ale ja jestem, ale ja jestem przekonany, że Ukraina nie zniknie.
Wielu ekspertów to, to...
Ukraina zmniejszy nieco swoje terytorium. Eee, zapewne będzie jakby mniej zaangażowana politycznie, przynajmniej przez pierwsze lata, ale przecież Ukraina zostanie. Ukraina nie zostanie zlikwidowana i nie zostanie wymazana z mapy Europy.
Ale to jest pytanie, jaka ona będzie. Czy to będzie Ukraina pod butem Putina, który zrobił to, co zrobił, czy to będzie Ukraina, no właśnie taka troszeczkę obcięta z własnych na przykład podmiotowych potrzeb?
Nie, no to Ukraina, panie redaktorze, Ukraina będzie taka, Ukraina będzie taka, jaką będą ją chciały widzieć Stany Zjednoczone.
I tak właśnie wygląda rozmowa, gdy ktoś wreszcie przestaje się bać mówić prawdę. Spokojnie, ale bez owijania w bawełnę. Leszek Miller, który przez lata sam był częścią establishmentu, dziś zaskakuje trzeźwością i odwagą, jakiej brakuje wielu młodszym politykom i dziennikarzom. Bo dość już zaklinania rzeczywistości. Polsko-ukraińskie relacje to nie tylko uściski i flagi, ale też historia, cierpienie i odpowiedzialność. I jeśli ktoś naprawdę chce budować partnerstwo, to musi zacząć od prawdy, a nie od kneblowania ust tym, którzy o nią pytają.
Redaktor próbował prowadzić rozmowę według starego scenariusza, ale ten scenariusz się właśnie skończył. Dziś coraz więcej ludzi widzi, że bezwarunkowe poparcie ma swoją cenę i że ta cena może być zbyt wysoka. Jeśli uważasz, że takie głosy powinny wybrzmiewać częściej, zostaw łapkę w górę, napisz, co o tym myślisz i udostępnij ten materiał dalej. Bo prawda może nie jest wygodna, ale to właśnie ona daje siłę, żeby wyciągać wnioski i iść dalej z podniesioną głową. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.